Właściciel Polski wybrał już prezydenta. Witam serdecznie wszystkich Państwa w cyklu Felietony z drugiej strony. Było to ładnych parę lat temu. Daleko od Polski, w jednej z Ameryk, urodziny świętował niezwykle bogaty i wpływowy człowiek. Na tę prywatną uroczystość zjechało siedmiu prezydentów z różnych krajów oraz inni goście. Wśród nich także przybysze znad Wisły. Widząc ich dobroduszny gospodarz nawiązał do sytuacji politycznej w naszym nieszczęśliwym kraju. A u was w Polsce jak zwykle, zagadnął. PiS i Platforma, Platforma i PiS. Dwa konie, które się gryzą i ścigają. Tylko mało kto wie, że właściciel stadniny jest ten sam. Ha, ha, zaśmiał się rubasznie. Nikt nawet nie próbował polemizować. Ani świeccy, ani duchowni. I to nie tylko dlatego, że zapraszający kupował im bilety na samolot i pokrywał koszty pobytu. Byli przekonani, że tak jest i być musi. Od tego czasu wiele wody w Wiśle upłynęło i równie wielu polityków PiSu i Platformy pozamieniało się na uprząż, siodła i derki. Nadal jednak łączy ich wspólny interes. Nie dopuścić innych, aby przypadkiem nie wygrali żadnej gonitwy w wyścigu. Najlepiej już w przedbiegach wyeliminować ich lub zniechęcić. Tych z innej stadniny oczywiście, nad którymi właściciel nie ma kontroli. Nie inaczej dzieje się w przygotowywanych wyborach prezydenckich. Co tam regulamin, konie czy inni jeźdźcy? Nikt nie ma szans, tylko oni, ci dwaj. Czy aby jednak na pewno? Idzie bowiem o sprawę bardzo ważną – demokrację. Kwintesencją demokracji są wybory. Każdemu powinno zależeć, aby jak największa liczba obywateli brała w nich udział, w formie czynnej i biernej. Każdy z kandydatów na prezydenta Polski przedstawił ponad sto tysięcy podpisów. Ja również. Mówiło mi też bardzo wiele osób, że gdybym nie startował, to nie poszliby oni w ogóle na głosowanie. Po prostu nie mieliby na kogo oddać głosu. A tu angażują się w kampanię, działają, przekonują innych. To jednak budzi niepokój układu. Dlatego też media rządowe oraz te pokryte inną derką milczą o starcie blisko połowy kandydatów. Większość sondażowni nie ujmuje ich w swoich badaniach. Nie macie szans, pohukują jedni. Przekażcie swoje głosy na jednego z dwóch najbardziej rozpoznawalnych kandydatów i zrezygnujcie, zachęcają drudzy. Słysząc to znajomi, P R-owiec chwycił się za głowę. Powiedz im, sugerował, niech usiądą, wezmą głęboki oddech, zastanowią się, czym jest demokracja i jeszcze do tego łyk zimnej wody i już więcej tego nie powtórzą. No tak, ale jeśli ktoś nadal będzie kazał im to powtarzać, tylko kto?
Jest taka wąska grupa, nazwijmy to filantropów, z którą ciężko walczyć nawet prezydentowi U S A Donaldowi Trumpowi. On wskazuje ich jednak z imienia i nazwiska. U nas to wciąż ociera się o spiskową teorię dziejów. A to żaden spisek, tylko czysty biznes. Wielu przecież burmistrzów miast w Polsce deleguje na poziomie lokalnym do głównych partii politycznych swoich znajomych i rodzinę, aby je kontrolować. To jest fakt. Opcje się zmieniają, a dajmy na to taki burmistrz zawsze rozdaje karty. Łudziłby się ktoś sądząc, że wyżej jest inaczej. Co więcej, bardzo wielu polityków cieszy się, że ma właściciela, o pardon, patrona. Tak się przyzwyczaili, że innych ciągle pytają, kto za tobą stoi? W głowie im się nie mieści, że za kandydatem na prezydenta może stać obywatel, czyli wyborca, który jeszcze nie wybrał, bo wyborów nie było. Tymczasem w obozie dziwnych układów dziwny spokój. Marszałek Sejmu z PiS Elżbieta Witek ogłosiła nowy termin wyborów. Uczyniła to na sześćdziesiąt trzy dni przed upływem kadencji urzędującego prezydenta. Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej stanowi, że marszałek Sejmu zarządza wybory prezydenta R P nie później niż na siedemdziesiąt pięć dni przed upływem kadencji urzędującego prezydenta, artykuł sto dwadzieścia osiem ustęp dwa Konstytucji. Czyli, jeśli dobrze liczę, to dwanaście dni za późno. Najdziwniejsze w tym wszystkim jest nie to, że ewidentnie złamano konstytucję, lecz że tym razem Platforma Obywatelska w ogóle nie protestuje. Cicho sza. Co więcej, PiS ustami pełnomocnika obecnego prezydenta zdeklarował pomoc w zbieraniu podpisów kandydatowi P O. Cuda jakieś czy co? Czyżby ucichły waśnie i spory? A może właściciel Polski wybrał już prezydenta? Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.